Kurwa, całe podwórko obrosło mi marychą, muszę to skrócić, żeby mnie pały nie złapały. Moja kosiarka z silnikiem Poloneza się spierdoliła. Co ten wujko jebca odpierdala? Jak nie skrócę tej marychy, to mnie pały złapią. Kurwa, co za złom z podstawówki. Ej, patrz, tak cię starzy robili. Ciebie robili figlo na pustyni. Doleję mu trochę moczu, to się odpali, kurestwo jebane. No to jazda. No kurwa. Ale z ciebie rumuńska kurwa. Przewróć go na bok, może znowu po pijaku wjechałeś w jakąś babcię. Ni chuj kafar, żadnej babci tam nie ma. Gdzie ty to kupiłeś? Nie kupiłem, sam zrobiłem. To już wiem, dlaczego się zjebała. Na szczęście mam już tyle morali, że tego złoma naprawię. Jebnie się parę razy i będzie git. Ty to jesteś zjebany jak stado żarówek na plantacji gwoździ. Kurwa, przez twoje pierdolenie ujebałem sznurek. Masz nowy i nie pierdol tyle, bo dostaniesz sraczki. Twoja stara ma taki przebieg, że już jej pomnik pod Tesco pierdolnęli. Dobra, zamknij drzwi od to i to ja. Nowe dwójkę już pójdzie. Ja pierdolę. Tak to jest, jak się samemu składa kosiarkę. O co ci chodzi? Chciałem zaoszczędzić na nowy mózg dla ciebie. Kurwa, z czego ty złożyłeś tego rumuńskiego złoma? Znając ciebie, to pewnie z wykałaczek kondonów i miksera. A właśnie, że nie, bo z kondonów, wykałaczek miksera i co najważniejsze masła. Dobra, nie pierdol, bo się jeszcze zmęczysz i zemdlejesz. Kurwa, to coś wygląda jak twój stary lub jak twój były. No chyba jak twoja stara. Dobra, jedziemy, bo się już ściemnia. No chyba w twojej dupie. Ciapskład. Ja pierdolę, teraz to już go nigdy nie odpalimy, a to wszystko twoja wina, ty chujogłowcu z dworca w Zanzibarze. Spierdalaj, to ty zjebałeś, ty kutasonowi tłusty bucu. Kurwa, teraz to z tego nawet wózka dla twojej starej nie zrobimy. Co do twojej starej, to ona jest taka gruba, że lepiej ją przeskoczyć niż obejść. Patrz, co podpierdoliłem po Introxowi. Pojebańcu, teraz nas za to zbanują na forum. I chuj, ważne, że mamy to coś.
Spróbuję to złożyć, ty capiący wymiocie czeczeńskiego partyzanta. Kurwa, coś zjebałem, tak samo powiedział twój ojciec do twojej starej, jak się urodziłeś. Headshot, headshot. Za dużo grasz w San Andreas. Patrz, jak się to robi. Kurwa, chyba zawołam MacGyvera. Przyłożyć ostrze dwa stopnie, zakręcić i przypiąć w punkcie stycznym. Patrz, tu jest instrukcja, jak się robili. Na jej podstawie złożę to ciulstwo i będziemy żyli długo i szczęśliwie. Przyłożyć ostrze dwa stopnie, zakręcić i przypiąć w punkcie stycznym. To by nawet Kajtek zrobił. Gotowe, teraz chodźmy na żniwa. Check this out, na forum pisali, jak to robić. Dobra, ale to nie tu rośnie marycha. Słyszysz mnie, ty wypatroszony kalafiorze z rozjebanej chaty szmaciarza z Uzbekistanu. Masz i kość marychę. Kurwa, nie czytałem tego posta na forum, kiedy ten post się pojawił. I tu cię mam, doniosę Sokarowi, że jesteś nieuważnym ciapkiem i on cię zbanuje. Wiesz, co ty mi możesz, ty owsi nogi pierdopędzie pieprzony przez stado goryli chorych na bydlęce zwyrodnienie mózgu. Lolu, ja żartowałem, a ja nie. Dobra, to idź i pokaż mi, co umiesz, ty molestowany mastodoncie. Kurwa, zjebało się. Ja pierdolę, co ja teraz powiem po introksowi. Kurwa, on zrobi mi z jaj druty telegraficzne. To nie moja wina, że jak byłeś mały, to ci stara robiła zupki na bazie oleju silnikowego. Zaraz to wyprostujemy moim wózkiem z dzieciństwa i będzie git. Dawaj chuja, spierdalaj. Kurwa, ten twój wózek jest jakiś zjebany, proste zjebany właściciel, zjebany wózek. Stój kurwa. To się nawet nie nadaje na kolację, masz i ciągnij ty oczokutasie. Ja pierdolę mój safe house, i gdzie ja teraz będę save'ował? Tym skrócimy marychy i pały pomyślą, że to normalna trawa. Kurwa, tnij równo. Wyglądasz jak wypiert Golluma, ty zropiały pampersie. Coś pierdoliłeś, czy mi się wydawało? Patrz, tak cię starzy robili. Twój ryj jest tak oczojemny, że widać go nawet z odległości trzech kilometrów. Nie pierdol, tylko wyciągaj tą pralkę, co ją zajebaliśmy z przedszkola. Ło ja pierdolę, ile ty masz itemów w garażu.
Pobawmy się w MacGyvera. Cały ciapskład krzyczy lubi lubi masło, ciapskład lubi masło, i, w ogóle, a jeśli lubi masło to lubi też chleb, ale bardziej lubi masło, więc everybody jach. Cały ciapskład krzyczy lubi lubi masło, ciapskład lubi masło, i, w ogóle, a jeśli lubi, nie no ziomuś zajebiście nam to wyszło. Podpinaj i jedziemy skracać marychę. Ręka nie dupa dwa razy nie daje. Ciapskład. Włącz długie pranie i nie zapomnij dodać kalgonu. Mordę może i masz zjebaną, ale pomysły dobre. Dobra, jedziemy, bo za niedługo będzie ściemniać.